Hejka, tutaj Noemi i dzisiaj wykonam ostatnio dosyć popularny makijaz chmurkowy. To będzie moja interpretacja tego makijażu. Jako że dostałam ostatnio bardzo piękne niebieskie kwiaty, to stwierdziłam, że nie mogą się zmarnować i zainspirowały mnie one do stworzenia właśnie tego makijażu. Na początku nałożę na całą powiekę i w zasadzie na jej zgięcie bardziej niebieski odcień z palety Huda Beauty. Jak widać, brwi już mam poprawione, twarz mam lekko wykonturowaną, mam nałożony podkład. I tutaj jest oczywiście już kwestia samego blendowania tego cienia, co troszkę mi zajęło blendowanie aż pod same brwi. Następnym krokiem jest nałożenie korektora. Ja tu używam korektora też od Huda Beauty, ponieważ on jest taki gęsty, bardzo go lubię, nie jest taki wodnisty, lejący się, tylko gęsty, lepki i nim się bardzo łatwo takie wzory maluje. Także idealnie się do tego nadał. I na początku, żeby było mi łatwiej, kreślę sobie takie cut crease duże pod samą brew, a później dopiero powoli maluję tą chmurę na oku. Tutaj mnie fantazja trochę poniosła i zrobiłam aż 3 te chmury. Wydaje mi się, że mogłam poprzestać na jednej bądź dwóch. No ale chciałam się na tym makijażu, że tak powiem, wyżyć, ponieważ jest to makijaż z głowy. On powstawał w trakcie, ja go wcześniej nie planowałam, po prostu namalowałam to w trakcie, taki pomysł, jaki narodził mi się w danej chwili. Następnie tutaj widać, że próbowałam dodać różowy, co mi troszeczkę nie wyszło, bo i tak później kolejnymi chmurkami ten kolor przykryłam. Zdjęłam plasterki i teraz biorę się za dolną powiekę i łączę ten niebieski kolor z bardziej takim błękitnym, turkusowym, lekko zielonkawym odcieniem, którym zaraz zresztą wycieniuję sobie twarz. A w międzyczasie zaproszę Was na mojego Instagrama, bo jeżeli chcecie zobaczyć ten look kompletny, więcej zdjęć artystycznych, to na moim Instagramie na stówę je znajdziecie, bo tam jestem bardzo, bardzo aktywna. Powstał też dla Was drugi Instagram, o którym może jeszcze nie wiecie, ja go podlinkuję. Instagram z rysunkami, które bardzo chcieliście, tak więc tak będziecie mogli też zobaczyć moje prace i rysunkowe, i malarskie, które w międzyczasie powstają. To taka krótka, szybka informacja. Teraz powracam do komentowania tego, co Na tym filmiku robię, to jest zdecydowanie pomalowanie całej twarzy, zresztą jak widzicie, <laughs> trudno nie zauważyć. Maluję całą szyję. Stwierdziłam, że fajnie by to wyglądało, jeżeli ta głowa by była jednak oddzielona od szyi. Makijaż w zasadzie nie zajął mi tak dużo, jakby się wydawało. Na policzkach rysuję chmurki, rozcieram je palcem, domalowuję drugie, przy czym mieszam to jeszcze z cieniami, tak żeby to po prostu estetycznie wyglądało. Myślę, że gdybym te chmurki już malowała drugi, trzeci raz, to o wiele lepiej by mi to wyszło, bo teraz już wiem, jak to robić. Bardziej opanowałam tą technikę po tym makijażu i wiem, jak to mogłabym to zrobić, żeby było bardziej efektowne. Tutaj, jak widać, mnie znowu podniosło i tych chmurek namalowałam bardzo dużo. Dodatkowo dołożyłam na nie kropeczki, różne takie. Chciałam, żeby te chmurki się ładnie wtopiły w skórę, nie były, wiecie, takie mocne, sztuczne. Dookoła na całej buzi brokat znalazłam takie, a w zasadzie znaleźliśmy w New Looku fajne takie brokatowe płatki. I niestety na święta mi się nie przydały, ale w tym looku stwierdziłam, że je wykorzystam. I szkoda, że nie mogę Wam tego pokazać w 100%, jak ja widziałam ten makijaż, bo niestety i światło, i kamera nie oddaje tego w 100%. Przed kamerą to się tak niestety nie błyszczy. Kolejnym krokiem jest na pewno nałożenie sztucznych rzęs i troszeczkę czarnego eyelinera. Na koniec tylko podkreślam rzęsy tuszem z Pierre Rene, bardzo go lubię, ostatnio często używam. I tutaj jak zwykle bardzo dużo rozświetlacza o chłodnym, zimnym na pewno odcieniu. Nie chciałam tutaj niczego mieszać. Dałam go dużo, bo makijaż chciałam, żeby też był błyszczący, świecący. Jeżeli chodzi o usta, to nałożyłam tutaj tylko i wyłącznie błyszczyk z Miyo. Co prawda bardziej mi się podobało, jak zostawiłam te usta ciemniejsze. Później dołożyłam jeszcze trochę korektora do środka, żeby je od wewnątrz rozświetlić. Ja miałam niebieskie kwiaty i w środku była jedna róża i z myślą właśnie o tej róży usta postawiłam na taki jasny, pudrowy róż. Przy czym może do makijażu to nie pasuje, ale już przy tej róży wydaje mi się, że jak najbardziej wygląda to spoko. Mam nadzieję, że makijaż się podoba. Jeżeli tak, to dajcie mi oczywiście o tym znać. Koniecznie zostawiając łapkę w górę, komentarz. I zapraszam Was na mojego Instagrama, na którym, tak jak mówię, znajdziecie cały look kompletny. Trzymajcie się i miłego dnia. Cześć!